Powiedział Bartek, że dziś tłusty czwartek, a Bartkowa uwierzyła, tłustych pączków usmażyła. I tak smażymy te pączki od XVII wieku. Teraz coraz rzadziej w domu, bo cukiernie oferują nam bardzo bogaty wybór tego słodkiego przysmaku. A że roboty przy produkcji pączków sporo, Polacy chętnie korzystają z tej oferty. Każdy ma swoją ulubioną cukiernię, gdzie jego zdaniem pączki są najlepsze. My też. I od lat nasze materiały nagrywamy u pana Kazimierza, za co przy okazji dziękujemy, bo wizyta ekipy w tak gorącym okresie jest uciążliwa dla cukierników. Pracę zaczynają w noc poprzedzającą tłusty czwartek. Muszą przecież przygotować ogromną liczbę pączków. A nie można tego zrobić byle jak. Nie wolno ciasta ani przeziębić, ani przegrzać.
Pączki powstają z ciasta drożdżowego, specjalnie przygotowywanego na pączki, do którego trzeba użyć surowców dobrych, świeżych. Cukiernik musi włożyć w to swoje serce, swoje umiejętności, zaangażowanie. No i cóż jeszcze, no cóż jeszcze. No musi, jak robimy te pączki, musimy czuć to ciasto, że to ciasto już jest dobre, bo to ten, kto robi od przypadku, to nie zawsze mu wyjdzie. Trzeba wiedzieć, kiedy rozczyn jest wyrośnięty, kiedy już można mieszać. Proszę panią, ciasto drożdżowe to jest coś takiego, to jest ciasto, które żyje. To nie jest chemiczne ciasto, gdzie są środki spulchniające chemiczne, jak proszek do pieczenia czy amoniak. To są drożdże. I żeby ciasto można na przykład albo zaziębić, albo można przegrzać. Nie wolno ani tego, ani tego. Najoptymalniejszą temperaturą do rozwoju ciasta, drożdży, to jest temperatura około 33-34 stopni, no mniej więcej tak jak temperatura ciała człowieka.
Pączki różnią się nie tylko wyglądem, ale i nadzieniem.
Przede wszystkim dajemy do pączków różę, którą w lecie kupujemy od plantatora, który to sadzi. Sami to przerabiamy. I teraz na tłusty czwartek mamy swój półprodukt, którego używamy do pączków.
W cukierniach sprzedaje się także faworki, zwane popularnie chrustem, ale królem karnawału jest pączek w różnych wersjach.
Robimy takie tradycyjne pączki, normalne, które są obciągane glazurą, czyli pomadą, z nadzieniem, z marmoladką różaną i ze skórką pomarańczową. Ale też na tłusty czwartek przygotowujemy Pączki takie bardziej dekoracyjne, wykwintne, każdy w papilotku i będziemy robić tak. Pączki z nadzieniem różanym i z różyczką z marcepana na wierzchu. Pączki z adwokatem. Pączki z czekoladą, z taką i na wierzchu jest taka grubo skrobana czekolada. I pączki z budyniem i z owocami. Takie też wszystkie w papilotkach, to są takie większe pączki, troszkę droższe, ale naprawdę ładne. Zachęcam, bo przede wszystkim wybornie smakują i ładnie wyglądają.
Polacy co roku w tym dniu zjadają około 100 milionów pączków, a staropolskie przesądy mówią, że kto nie zje choćby jednego pączka w tłusty czwartek, nie będzie mu się wiodło w tym roku.